Pomódlmy się do Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, z mocą. Potrzebujemy Twojej pomocy. Otwórz nasze uszy. Otwórz nasze oczy, nasze myśli, nasze serca i nasze usta, abyśmy zobaczyli, jak bardzo jesteśmy obdarowani i ustami wyznawali wobec całego świata, że Jezus jest Mesjaszem i Panem. I Panem. Amen. Amen. Można usiąść. Moi kochani, dzisiejsza liturgia słowa, zwłaszcza drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów, objawia nam prawdę, jak bardzo jesteśmy obdarowani. Jak bardzo jesteśmy przez Boga obdarowani i jak bardzo jesteśmy obdarowywani nieustannie. To obdarowywanie, to obdarowanie wypływa z sakramentu Chrztu Świętego. Tym pierwszym obdarowaniem, o którym mówi święty Paweł w liście do Galatów dzisiaj, jest to, że jesteśmy przyobleczeni w Chrystusa. Wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. To jest niesamowicie ważna prawda, że jesteśmy przyobleczeni Chrystusem. Drugim obdarowaniem, które wypływa z sakramentu chrztu, jest to, że wy wszyscy, czytamy w liście do Galatów, przez wiarę jesteśmy, wszyscy przez wiarę jesteśmy synami Bożymi w Chrystusie Jezusie. Jesteśmy synami Bożymi w Chrystusie Jezusie przez wiarę, przez chrzest. To jest niesamowicie dobra nowina i niesamowite obdarowanie. I trzecim obdarowaniem, o którym wspomina święty Paweł, jest to, że przez chrzest należymy do Chrystusa, jesteśmy potomstwem Abrahama i dziedzicami zgodnie z obietnicą. Moi kochani, to jest przedobra nowina. Najwspanialsza dobra nowina, jaką możemy usłyszeć. Że jesteśmy przez Boga tak bardzo obdarowani. Świadomość, że jestem przyobleczony w Chrystusa. Świadomość, że jestem przez wiarę Synem Bożym w Chrystusie. Świadomość, że należę do Chrystusa i jestem dziedzicem, sprawia, że ja niczego się nie boję. Sprawia, że ja niczego nie muszę się bać.
Jestem chrześcijaninem, jestem człowiekiem ochrzczonym i nie muszę się bać, bo żyję w Chrystusie, poruszam się w Chrystusie i należę do Chrystusa. Amen? Amen. Dwa lata temu byłem w Rzymie na takim światowym zjeździe ewangelizatorów i charyzmatyków i mieliśmy spotkanie z Ojcem Świętym Franciszkiem, który powiedział takie słowa, że dzisiaj, dzisiaj chrześcijanie żyją w trudniejszych czasach niż na początku chrześcijaństwa, bo wtedy oni mieli jakiś wybór. Mogli wyprzeć się wiary i ocalić życie. Dzisiaj nikt się nie pyta, czy ty jesteś prawosławny, czy ty jesteś grekokatolik, czy ty jesteś protestant. Dzisiaj nikt się nie pyta, z jakiego jesteś kościoła. Stawia się pytanie jedno. Czy jesteś chrześcijaninem? Jeżeli powiesz, że tak, są miejsca na świecie, gdzie chrześcijan się zabija. Za to, że powie tak, jestem chrześcijaninem. Czy to katolik, czy prawosławny, nikt się tego nie pyta, z jakiego jesteś kościoła. Pyta się tylko, czy jesteś ochrzczony w imię Jezusa. Tak, jestem ochrzczony, należę do Chrystusa i za to ludzie giną. A my co mamy do stracenia? Czasami może dobre imię, czasami, że się ktoś na mnie popatrzy. Przyznam się do Jezusa, co mam do stracenia? Upomnę kogoś w imię Jezusa Chrystusa, co mam do stracenia? I niekiedy my się tego wstydzimy. Moi kochani, Ojciec Święty mówił, nie możemy się bać. Mówił dalej Ojciec Święty, nie możemy się bać, bo nie jesteśmy sierotami. Naszym Panem jest Jezus. Dlatego z odwagą głoście wszędzie, że Jezus żyje i że jest Panem. Do tego was posyłam. Wszędzie, gdzie będziecie, głoście, że Jezus jest Panem i Mesjaszem. To jest podstawowe orędzie, że jest Stworzycielem nieba i ziemi, jest Królem, jedynym Zbawicielem świata i czeka na każdego człowieka z miłosierdziem. Wszędzie o tym mówcie. Nie wstydźcie się tej prawdy. Nigdy nie wstydźcie się wychwalania Pana, Pana w radości, mówi Ojciec Święty. Nie pogardzajcie tymi, którzy wychwalają Pana tańcem, śpiewem i klaskaniem jak Dawid, bo kto pogardza tymi, którzy uwielbiają Boga, nie jest prawdziwym chrześcijaninem. I skończył Ojciec Święty takimi słowami. Ten, kto pogardza tymi, którzy się modlą w kościele. Ten, który pogardza tymi, którzy podnoszą ręce, klaszczą w ręce, tańczą jak Dawid, uwielbiają Pana, modlą się publicznie. Ten, kto tymi pogardza, nie jest prawdziwym chrześcijaninem. Po prostu założył maskę chrześcijanina, bo on nie ma w sercu Pana. On może sobie odpowiedzieć, kto jest jego Mesjaszem, kto? Koledzy, koleżanki może.
Ten, kto ma na ustach słowa, że Jezus jest Panem, Jezus jest Królem, Jezus jest Mesjaszem, nie wstydzi się wychwalania Pana, bo to jest jego radością. Świadectwem głoszonym w imię Jezusa Chrystusa pokazujcie, że pokój jest możliwy. Odwagi, działajcie w mocy Ducha Świętego, zachęcał nas Ojciec Święty Franciszek, który żyje w Duchu Świętym, który ciągle mówi wszędzie, jak mam coś zrobić, pytam się, co by zrobił Jezus. Jak mam coś zrobić, pytam się Ducha Świętego, co ja mam zrobić? Powiedz mi, co ja mam zrobić? Jeżeli ja wierzę we rzeczywistą obecność Jezusa, że On tutaj jest rzeczywiście, to się Go pytam. Jezu, co ja mam zrobić? Jak ja mam postąpić? Co ja mam powiedzieć? Po prostu pytam się Go normalnie jak osobę. A nie kombinuję, co by tam powiedzieć i jak się przypodobać. Tylko mówię to, co On mi każe. To, co On chce, żebym powiedział. Tak działam w imię Jezusa. Moi kochani, przez chrzest należymy do Pana. Wszyscy przez wiarę jesteśmy synami Bożymi w Chrystusie, w Jezusie. Zostaliśmy ochrzczeni w Chrystusie i przyoblekliśmy się w Chrystusa. To jest wspaniała prawda. Nie muszę się niczego bać. Jeżeli jest we mnie Chrystus i ja dbam o to, żeby we mnie był Chrystus, dbam o to, żeby we mnie był Chrystus, bo się spowiadam, bo się modlę, jeśli dbam o to, żeby we mnie był Chrystus, nie muszę się niczego bać. Nie muszę się bać, że ktoś mi przeklina, bluźni, rzuca na mnie klątwy czy coś tam. Niech sobie rzuca. Jeżeli ja jestem w Chrystusie i przyobleczony jestem Chrystusem, nie muszę się bać. Skoro uważamy Jezusa za naszego Pana, Króla i Mesjasza, nie musimy się bać niczego. Jesteśmy potomstwem Abrahama, dziedzicami zgodnie z obietnicą. Każdy z nas jest synem i dziedzicem. Synem i dziedzicem. To jest wspaniała nowina, że nie jestem sierotą i nie jestem bez majątku. Jakby inaczej mówiąc. Nie jestem sierotą i to bez majątku, ale jestem synem i dziedzicem. To jest pozytywne orędzie, niesamowite. Jestem synem, mam ojca. Mam ojca i ojca, który dał mi jeszcze dziedzictwo. A więc mam przystęp do, do tego całego bogactwa duchowego, którym dysponował Jezus. Jakim bogactwem dysponował Jezus? Jakim dziedzictwem? Jezus głosił Królestwo Boże i uzdrawiał tych, którzy uzdrowienia potrzebowali, a więc cały czas dysponował dziedzictwem otrzymanym od Ojca. I my mamy przystęp do tego dziedzictwa. A więc do czego mamy przystęp? Jakim bogactwem dysponował Jezus?
Jezus dysponował Słowem. Głosił Słowo o Królestwie, gdziekolwiek się pojawił. I również my mamy do tego przystęp. Mówiłem o tym przed południem. Jeśli żyję w łasce Bożej, to mam Słowo. Mam Słowo napełnione miłością i mogę mówić w imię Jezusa to Słowo. I to Słowo będzie sprawiało, że ludzie się będą nawracali, będą się przemieniali. Ale jeśli żyję w grzechu ciężkim, powinienem milczeć. Nie mam słowa. Jeżeli jestem w grzechu ciężkim, nie mam prawa mówić w imię Jezusa. Mamy milczeć, aby nie robić szkody. Moi kochani, jesteśmy dziedzicami Królestwa i mamy przystęp do tego wszystkiego, co jest w Królestwie. Z tego Królestwa Jezus nieustannie czerpał i rozdawał. Co Jezus rozdawał? Jezus rozdawał miłość. Miał miłość do wszystkich. Do dzieci, do starszych, do młodzieży. Miał miłość do nieprzyjaciół. I to jest dziedzictwo, które my mamy. Mamy, mamy mieć miłość. Zaczerpnąć tej miłości od Jezusa dla dzieci, młodzieży, nawet dla nieprzyjaciół. To jest nasze dziedzictwo. Co Jezus jest, jeszcze rozdawał? Jezus rozdawał pokój. Gdy przychodził do jakiegoś miejsca, dawał pokój. Mówił: pokój wam. Dawał pokój. A kiedy opuszczał jakieś miejsce, mówił: zostawiam wam mój pokój. I to jest nasze dziedzictwo. Kiedy idę w jakieś miejsce, do największego wroga mam mu nieść pokój. A kiedy wypuszczam, wypuszczam, wychodzę z jakiegoś miejsca, mam zostawiać pokój. Zostań z Bogiem. Niech cię Bóg prowadzi. Boże cię prowadź. Mówimy, nie? Zostańcie z Bogiem. Boże cię prowadź. To jest pokój. A więc zostawiam was z Bogiem, a ciebie niech Bóg prowadzi. Pamiętajcie o tym. Co Jezus jeszcze rozdawał? Jezus rozdawał przebaczenie. Przebaczał tym, którzy, za, którzy Go zabili i zdradzili. Jezus rozdawał charyzmaty. Dziesiąty rozdział Mateusza i to posłanie. Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie, uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. To jest dziedzictwo. Jezus nam to dał. Amen? Amen. Bóg chce dawać charyzmaty i daje tym, którzy pragną ewangelizować. Bóg daje charyzmaty tym, którzy pragną służyć. Bóg daje charyzmaty tym, którzy chcą współpracować z Jezusem. Bóg chce, abyśmy byli charyzmatykami, bo charyzmatyk to ten, który jest w charis, czyli w łasce. Z łacińskiego charis, łaska.
Charyzmatyk to ten, który żyje w łasce, służy i dzieli się łaską, czyli miłością. I w takim patrzeniu na charyzmatyków to jest zaproszenie dla każdego z nas. Charyzmatyk to nie jest człowiek nadzwyczajny, to jest zwyczajny chrześcijanin. Zwyczajny chrześcijanin przez chrzest jest powołany do tego, żeby był charyzmatykiem. Jeśli mi mówi jakiś kapłan, że, że nie jest charyzmatykiem, jeżeli ktoś mi mówi, że nie jest charyzmatykiem, to idź się, bracie, wyspowiadaj. I żyj w łasce. Będziesz charyzmatykiem. Nawet nic nie mówiąc, bo ta łaska przez wiarę rozlewa się na innych. Moi kochani, od chwili Chrztu Świętego mamy przystęp do tej miłości, do tego ogromnego dziedzictwa. Mamy przystęp do tego wszystkiego, z czego korzystał Jezus. To dziedzictwo jest niewyczerpane, to dziedzictwo jest odłożone dla nas w niebie i możemy z niego korzystać, kiedy tylko chcemy. Trzeba tylko wyciągnąć ręce i brać dla siebie, brać dla innych, brać to, czego potrzebujemy. Brać z pewnością, brać z wiarą. Wierzcie, że otrzymaliście to, o co prosicie na modlitwie, a to wam się stanie. A więc kiedy ja przychodzę do tego dziedzictwa, które jest tutaj w Kościele, bo Jezus jest tutaj, to ja tutaj nie przychodzę jak, nie wiem, jak gram w totolotka, że nie wiadomo co będzie, tylko ja tutaj przychodzę jak do banku, w którym został złożony depozyt. Kiedy pytam się, jaki to depozyt, popatrzę na krzyż. Na krzyżu został pokonany szatan. Na krzyżu. On dźwigał nasze choroby i nasze słabości, a więc zostało wszystko złożone w Królestwie Bożym przez śmierć Jezusa. A więc przychodzę tutaj jak do banku, w którym zostało złożone, zdeponowane wszystko. I mam przyjąć. Z taką wiarą modliliśmy się za, z mamą ośmioletniej Kasi dwa tygodnie temu. Kasia dwa tygodnie temu o pierwszej w nocy obudziła się i zdążyła krzyknąć tylko mamo. I pęknął jej tętniak w mózgu. Pochodzi około z, Limano, no, z Męciny koło Limanowej. Te, pęknął tętniak, rozległy wylos, wylew, po prostu zalane wszystko w mózgu. Przewieźli ją do, do Prokocimia. Lekarze dawali jej pół procenta życia. Szans na przeżycie. Pół procenta. I ta mama zadzwoniła, bo tam poprosili, żeby się, żebyśmy się pomodlili. A więc nie czekając, była jedenasta, czy to było kolejnego dnia, albo, Boże, albo za dwa dni od tego, jak, jak po prostu była w tym szpitalu w Prokocimiu.
I, i zadzwoni, skontaktowaliśmy się i przez telefon, pamiętam, po prostu ogłaszaliśmy w imię Jezusa Chrystusa życie nad tą Kasią. W imię Jezusa Chrystusa łamaliśmy ducha śmierci. W imię Jezusa związywaliśmy ducha śmierci i przez miłość mamy do dziecka. Przez więzy krwi tej mamy do tej Kasi niech będzie uzdrowiona. Panie, przemawiamy życie, prorokujemy życie na Kasię, prorokujemy życie na, nad tymi lekarzami. Panie, tchnij życie. Tchnij życie, Panie Jezu Chryste, odpędź ducha śmierci z tej sali w Prokocimiu, gdzie ona jest. Panie, tchnij, przeniknij życiem jej mózg, to, co zostało uszkodzone przez ten pęknięty tętniak. I przez wstawiennictwo Karoliny w, w, w Wigilię Zesłania Ducha Świętego w zabawie odprawiałem mszę świętą o cud. O cud. Przyjechała z Limanowej cały autokar w tej intencji modlić się o cud. O mały cud, który da nadzieję. I wyobraźcie sobie, moi kochani, że w sobotę zeszłą o dziesiątej dzwoni jej mama. Płacze ze szczęścia, jutro może tam będę u niej, u tej Kasi, bo Kasia została odłączona od aparatury i samodzielnie oddycha i będzie podejmowana rehabilitacja. Było pół procenta na przeżycie, pół procenta. Dzisiaj samodzielnie już oddycha. To się dzieje, to jest spełnienie obietnicy. Skoro należymy do Chrystusa, jesteśmy potomstwem Abrahama i dziedzicami zgodnie z obietnicą. Kiedy stajemy w autorytecie Jezusa, naprawdę szatan jest pokonany. Dlatego, że Bóg chce życia, Bóg daje życie, Bóg powołuje do życia. Umiera tylko ten, który jest w grzechu ciężkim. On idzie do śmierci, on idzie do zmartwychwstania, do potępienia. Jedni i drudzy zmartwychwstaną. Ale zmartwychwstaną jedni do wiecznego potępienia, a jedni zmartwychwstaną do wiecznego życia. Chrześcijanin, ten, który żyje w łasce, będzie żył wiecznie. Ten, który nie żyje w łasce, będzie żył wiecznie potępiony. Jeden i drugi zmartwychwstanie. Moi kochani, bądź, miejmy w sobie życie. Miejmy w sobie wiarę. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać. Nowymi językami mówić będą. Węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. szóstego czerwca siedemdziesiątego trzeciego roku Paweł szósty wypowiedział takie słowa. Przyszedł czas oceny naszego przylgnięcia do Chrystusa.
Czy chcemy być prawdziwymi uczniami Chrystusa, czy zaledwie nazwiskami wpisanymi w księgach ochrzczonych? Oby Duch Święty zechciał wzbudzić nowy ruch, prawdziwie charyzmatyczny, który by poprowadził wierzącą ludzkość w jednym kierunku. My wszyscy musimy poddać się tajemniczemu tchnieniu Ducha Świętego. Moi kochani, i to robimy. Przez rekolekcje, przez dni skupienia, przez takie duchowe espresso, jak przeżywamy od wczoraj i dzisiaj w tej parafii, chcemy pod, poddać się temu tajemniczemu tchnieniu Ducha Świętego. Jesteśmy tutaj i spożywamy to duchowe espresso, aby ożywić naszą miłość, aby ożywić to, co otrzymaliśmy w sakramencie chrztu, aby mocą Ducha Świętego ożywić sakrament małżeństwa, sakrament kapłaństwa i wszystkie dary, charyzmaty, które z tych sakramentów wypływają. Emocje, uczucia pojawiają się po czasie, słabną lub zanikają, a ta Boża sakramentalna miłość, która objawiła się na krzyżu, nigdy nie ustaje. Jeśli pokochałem Jezusa, jeśli pokochałem drugiego człowieka prawdziwą Bożą sakramentalną miłością, to taka miłość nigdy nie ustaje. Nawet jeśli ktoś odchodzi, nawet jeśli da list rozwodowy, ta miłość nigdy nie ustaje. Bo miłość na śmierć nie umiera. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Nie jest jak proroctwa, które się skończą, albo jak dar języków, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie. Miłość nigdy nie ustaje. Amen. Amen.